Okej, ruszamy Polonezem. Zrobimy sobie mały test drive. O, akurat tu skręcam, kurczę. Dobra. To jedziemy zawrócić. A, dobra, dobra, już cofnę do tyłu, dziękuję. Dobra. O, już tył. Super, napęd na tył. <laughs> No. No, ciężko by było ruszyć. Dobra. I ruszamy. Jestem ciekaw, ile spali mi na takiej trasie. Zaraz tam przejadę na S osiem, która jest po prawej stronie. Teraz takie miasteczkowe drogi. Dobra, mieliśmy do pięćdziesięciu, to jedziemy do pięćdziesięciu. To taka trasa, myślę, dobry symulator tras, jakie są złombolowe. Trochę się jedzie trasą, trochę takimi, powiedzmy, wioskami. Eee, wczoraj podłączałem radio, więc spalił mi się jakiś bezpiecznik. Wczoraj działało, dzisiaj już nie działa. Eee, na razie na szybko nie mogę znaleźć tego bezpiecznika, więc tu się nie świeci, nic się nie świeci, tu też mi się nic nie świeci. I co ciekawe, cały czas coś klika, pewnie tego nie słychać, ale tak jakby był wrzucony kierunek, ale w sumie nie jest. A kierunki działają, więc nie wiem, co to jest. Jakiś przekaźnik cały czas sobie tika. O. I czasami przestaje po pewnym czasie. Okej, tu jest na Warszawę, a jadę na Wrocław, więc nie robimy zawijkę. Okej. Jakoś mocno się nie przechyla ten Polonez, szczerze mówiąc, w zakrętach. Myślałem, że będzie dużo gorzej, ale da się jechać. Wow. Bagaże mi się z tyłu przesunęły. Okej. Dobra, może tu naprawimy. Okej, powinno być lepiej. Wentylatory działają, jak coś. Trzeba sobie odpalić. Chociaż bardzo hałasują. To pewnie będzie ostateczność, żeby ich używać. No i dobrze, powoli dojeżdżamy do S osiem. Nie będę robił jakichś testów, przyspieszeń i tak dalej, bo to jeszcze myślę, że, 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 że za wcześnie. W takim, w takim sensie, że chciałbym dojechać na święta do domu. A nie jestem pewien do końca jeszcze tego auta. Dopiero mamy dwa tygodnie, więc dam mu pożyć.
No nie jest źle. No, przepustnica do końca otwarta. Jak to w starych, w starych samochodach, po prostu więcej hałasu niż prędkości. Więc może nam się wydawać, że tutaj, nie wiem, jedziemy sto pięćdziesiąt, a, <laughs> a mamy na liczniku sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt. Takie są odczucia z jazdy takim samochodem. No i zbliżamy się do stówki powoli. Tak w okolicach dziewięćdziesięciu, stu właśnie jest te trzy tysiące, przy stu dziesięciu jest trzy i pół tysiąca obrotów, więc myślę, że to jest takie optimum i to by była taka idealna po prostu prędkość dla tego samochodu, taka typowa przelotowa, nazwijmy to autostradowa. Ja czuję, że on oczywiście pojechałby dużo szybciej, ale no, na razie nie będę tego sprawdzał, jakoś tak nie jestem jeszcze przekonany do tego samochodu. Pomimo tego, że no tutaj raczej wszystko działa, tak. Raczej hamulce, kierownica, układ kierowniczy, wszystko, wszystko wydaje się w porządku. Wydaje się, że wszystko działa. Niezłe Galaxy. Jedna rzecz, nie dogrzewa się silnik. Teraz ma siedemdziesiąt stopni, on właśnie na autostradzie temperatura spada do siedemdziesięciu. Dopiero gdzieś w korku rośnie do dziewięćdziesięciu. Podobno był zmieniany termostat, nic to nie pomogło. Więc nie wiem, czy może jakaś wada fabryczna termostatu, coś tam jest nie tak. Ciężko powiedzieć. Jest to do sprawdzenia. No i oczywiście teraz cały czas na L P G. Wiadomo, nie może być inaczej. Dojadę do Tomaszowa, to zatankuję go jeszcze raz i zobaczę, ile on mi spala w takiej trasie właśnie takiej, gdzie tam większość czasu właśnie się jedzie taką stałą prędkością, bez jakichś korków miasta i tak dalej. Może o samych wrażeniach z jazdy tutaj jest po prostu... No, same wrażenie z jazdy jest tak, że no nie da się ukryć, że porównuję tego Poloneza oczywiście do Żuka, w którym w tamtym roku byłem na Złombolu. Też jechałem tą trasą. <laughs> Tutaj mi się właśnie rozpadła e, skrzynia biegów. Gdzieś tam filmy podlinkuję, bo naprawdę tam się bardzo dużo działo na tym wyjeździe. To są ciekawe filmy, bez dwóch zdań. No i co tutaj można powiedzieć? No jak Żukiem się rozpędziłem do dziewięćdziesięciu, pewnie po paru minutach, no to rozsypała się skrzynia biegów, tak? Tam przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę skrzynia czwórka, no nie wytrzymuje tego tempa. Tam dla Żuka to optymalnie to jest tak między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt. Jest ogromny hałas.
No ciężko, ciężko to <laughs> takim żukiem się jedzie. Tutaj Polonezem można powiedzieć, że to jest jazda jak zwykłym samochodem. Jest nieco głośniej. Słychać tutaj szumy powietrza gdzieś, e, boki, słychać, że te drzwi nie są jakoś wyciszone. Słychać trochę wał. Silnik mało słychać. Można powiedzieć, że tego silnika za bardzo nie słychać. Teraz odpuściłem gaz. Teraz wcisnę. Coś go słychać, ale nie ma tragedii. Więc można powiedzieć, że taka przyjemność z jazdy całkiem niezła. Mm, tak, idzie się bardzo szybko przestawić na jazdę tym samochodem. Nigdy nie powinien tutaj mieć problemu, żeby jechać Polonezem. Oczywiście w porównaniu na przykład do, do Trabanta, gdzie tam jest e, skrzynia biegów. E, właśnie tutaj mam przy kierownicy dźwignię zmiany biegów. Kolejna rzecz, jest to dwusuw, więc trzeba pamiętać, że nie można hamować silnikiem i tak dalej, więc trochę takich, takich rzeczy jest, więc no nie każdy tam sobie tak wsiądzie i po prostu pojedzie tym samochodem. W Żuku na przykład jest skrzynia biegów trójka, więc w miejscu e, jedynki w normalnym aucie w Żuku jest wsteczny, jedynka jest w miejscu dwójki. No i tutaj jest duży problem, tutaj też trzeba się na tamtą skrzynię przestawić, oczywiście tam jest gaźnik, gdzieś to auto się dławi, dusi. W każdej chwili może się zatrzymać i tak dalej, więc tam jest zupełnie inna jazda, więc, więc Polonez tutaj naprawdę w zestawieniu z jakimiś, można go spokojnie zestawić pewnie z jakimiś budżetowymi autami lat dziewięćdziesiątych i on jakoś mocno moim zdaniem nie będzie odbiegał. Mocy też tutaj nie brakuje, fajnie się zbiera do takiej prędkości. To jest chyba osiemdziesiąt coś koni, także raczej nie ma co narzekać. Przed chwilą podjeżdżałem pod, znaczy no ciężko nazwać to leciutkim wzniesieniem. Już było słychać przy stu na godzinę, że ten silnik zmienił charakterystykę pracy, było słychać, że jest bardziej obciążony. Nie był już taki, może już tak nie reagował dobrze na gaz, tak po prostu po płaskiej, ale, ale nie ma tragedii. Przy żuku czasami mogło się to kończyć, nawet takie podjazdy jak tutaj, myślę, że nawet na kamerze tego nie widać za bardzo, no to mogło się już kończyć tym, że trzeba było redukować, jeżeli się nie miało odpowiedniego rozpędu, bo no już po prostu bardzo brakowało tej mocy. Tutaj na trasie takie lekkie wzniesienia no raczej nie robią na Polonezie wielkiego wrażenia. Dobra, myślałem, że więcej przejadę. Wyszło siedemdziesiąt kilometrów. A to jestem ciekaw, jakie spalanie mi wyjdzie na siedemdziesiąt. Okej. osiem dwadzieścia. O. Mogło być lepiej, ale to, to trochę za mało tych kilometrów moim zdaniem. O, dwadzieścia pięć złotych. Za mało kilometrów, żeby to dobrze ocenić, bo to wiadomo, że to na różnych stacjach różne ilości gazu wchodzą, więc to no nie jest to wiarygodne moim zdaniem do końca.
Okej, to spalanie wyszło prawie w przeliczeniu na sto kilometrów to jest niecałe dwanaście litrów. Dobra, nie udało mi się wjechać przez takie e, dziwne podkłady. No, to szlak, po prostu wylatuje spod kół, jeszcze jest ślisko. Więc o, widać, że to tutaj jakieś niskie samochody chyba próbowały sobie wjeżdżać. Więc teraz tutaj mi się ślizga ten samochód i podskakuje na tym, więc no nie będę tu ryzykował, żeby mi tu spadł z tego. Zamknięte. Zrobimy sobie jeszcze unboxing tego, co tutaj dostałem w gratisie, powiedzmy, do tego Poloneza. Deski, koła, mm, kanapy, także jest trochę tego. Ok, szybkie podsumowanie, co było w gratisie z Polonezem. E, oparcia, całe siedzisko, tylna kanapa od Audi T T-ki. Tutaj jakieś różne przekaźniczki, nieprzekaźniczki i tak dalej. Tego typu rzeczy. Idziemy dalej tak. Miska olejowa, e, pokrywa zaworów, jakieś rzeczy od parownika, jakieś stare klocki, filtry, wałek, stara uszczelka, szklanki i tak dalej. Tutaj przewody zapłonowe, e, pasek rozrządu, blok silnika, sławne, trzy podpory, e, wał korbowy, no, podobno on się tam nie nadaje za bardzo, bo trzeba było go przeszlifować. Tutaj, no nie będę tego wyciągał, ale to generalnie takie rzeczy w stylu klocki, okładziny i tak dalej. Zużyte. Alternator, z tego co wiem, do regeneracji, parownik.
E, stary, myślę, że tam już za wiele się z niego nie przyda, ale no jest. E, przepustnica. To jest ta przepustnica oryginalna od Poloneza. No myślę, że chyba będę próbował do niej wrócić jako do oryginału. Ale to zobaczymy po prostu. Muszę się teraz dowiedzieć, czy, czy warto po prostu w tą Nubirę dwa zero inwestować, czy nie. Tutaj stare klosze, te odbłyśniki, czy ten, jakieś tam węże, gumowe pasy, opony, nie wiem czy mówiłem, dwa tysiące piąty rok, lato. A, no i najważniejsze, deska niepopękana. W całkiem fajnym stanie, nie jest za czysta, ale myślę, że do uratowania. A, no i tutaj to siedzisko od tej tetetki. Troszkę przypleśniałe, ale myślę, że do uratowania. A, i jeszcze jedna rzecz. Radio. Takie radyjko. A, chyba w tą stronę Panasonic C D. Okej. No i to chyba wszystko z tych gratisów, jeżeli chodzi o takie zapakowane luzem. Tak robiłem co mogłem, że ten olej się nie wylał, a jednak się wylał. Ale... A, dobra, jeszcze jedną rzecz znalazłem. Linka. Linka, linka od sprzęgła. Okej, to wędruję sobie tutaj. Jeszcze się ten olej nigdzie się nie wylał, chyba z tego co widzę poza ten, tą gumową wkładkę do bagażnika, więc super.